Internet do czerwoności rozgrzał fakt stwierdzenia ołowiu w tamponach. I czy jest się czym niepokoić? Prawdą jest, że ołów może być toksyczny. Jak on się nagromadzi w naszym organizmie, może wywoływać różne objawy, łącznie z wypadaniem włosów i objawy neurologiczne. Tym bardziej jak wyobrażacie sobie, że mamy ten tampon tak bardzo głęboko w sobie, to już jesteśmy blisko do stwierdzenia, że rzeczywiście jest wszystkiemu winien. Chciałabym Was trochę uspokoić, dlatego że to badanie zostało przeprowadzone w zupełnie nieadekwatnych warunkach. Tam było sto osiemdziesiąt stopni, wiadomo, że my nie rozgrzewamy się do tej temperatury. Jednocześnie nie było podanej biodostępności, czyli przenikania przez śluzówkę pochwy, co jest bardzo ważne. Co najważniejsze, chciałabym Wam powiedzieć, że takie ilości ołowiu, jakie były stwierdzane właśnie w tamponach, mogą występować w żywności, na przykład w herbacie, w rybach, no i palenie papierosów to jest w ogóle szok, jeżeli chodzi o ilość metali ciężkich. Ołów przenika z gleby, więc zastosowanie biotamponów z certyfikowanej bawełny powinno zapobiec wszelkim problemom. Natomiast jeżeli czujecie się w tej chwili niepewnie, warto zastosować inne środki ochrony menstruacyjnej. Polecam Wam kubeczek lub bieliznę menstruacyjną.